Witajcie kochani, tu Meri i niespodzianka, jak widzicie, wielkanocna od naszej kochanej Martinki, czyli Marii Marii.
I Mario. Martinki. Mari Mari.
Kochani, pod tym filmikiem zaraz będziemy otworzymy kopertkę, na pewno będzie piękna ta karteczka.
Karteczka.
Pod tym filmikiem zostawiamy serduszka dla Martinki ogromne. I oczywiście zapraszamy na jej kanał, żeby szybko doszło do tysiączka. Dużo jej tam nie brakuje, pomagajmy, pomagajmy. Kto jeszcze Martinki nie zna, zapraszamy serdecznie i zostawcie co trzeba. Dobrze, teraz będziemy otwierać kopertkę. Zobaczymy i tutaj tak nie uszkodzić nic. Tak. Żeby karteczki tam nie zniszczyć. O Jezu, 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 Jezu.
Szalejesz.
Ale szaleję, bo się cieszę. Martinka, o nas pamiętamy też, o tobie będziemy pamiętamy. Także my wysyłamy karteczki już od poniedziałek. Także co my tu mamy? Ale ładna, o Jezu. Kochani, wesołych świąt wielkanocnych, ale piękny króliczek wielkanocny.
Z takim zajączkiem urodzino wielkanocnym.
A ja powiedziałam coś źle?
Hmm? Nie, nie, dobrze.
Ach, ale <laughs> myślałam, bo ja się mogę mylić. Widzicie, o. Cudowna, dziękujemy Ci, Martinko. O Jezu, ona tu jeszcze zdrapeczki włożyła. Karteczka miała być. Muszę Ci powyrywam. <laughs> No jejku, ale dziękujemy bardzo. Z okazji świąt wielkanocnych wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, radości oraz smacznego jajka życzy Marii Marii. Dziękujemy Ci, kochanie. Prześliczna karteczka, to też, o tu też jeszcze jest, widzicie?
Też ten zajączek jest.
Też zajączek, piękna, jeszcze zdrapeczki, no wiesz co. A po co tyle, matko? <laughs> Ja nie mogę. Pisanka, no tak, bo pisanki teraz, o matko.
A chyba podzielone coś wygląda.
Pisanka podzielone, ja nie mogę, ale ładnie. <laughs> Niemożliwe, ale superancko. No dobra, to wtedy ty masz to, a ja mam wtedy tą. Ale śliczna karteczka, to się oczywiście na Wielkanoc będzie sobie stała.
No dobra.
Te wszystkie wielkanocne karteczki, które dostajemy, to będą na komodzie. A po świętach się schowa do naszego specjalnego pudełeczka na pamiątki. Do pamiątek naszych. To co, matka, jedziemy, ale Martinka, jak tu nic nie będzie, mogę ja.
Chcesz zacząć?
To się tym nic nie przejmą. Karteczka miała być. Ja wiem, że już tak wszyscy mówią, ale tak powinno być. Wystarczy karteczkę i w ogóle pamięć, tak? No, ale no jak już mamy, to drapiemy <laughs> i bardzo dziękujemy. Owocową eksplozję mam z numerkiem 82.
Uszkodziłam sobie troszeczkę paluszka, ale już się goi. Także spoko. Mamy gruszkę. Tak, mamy gruszkę. Czy to wszystko dobrze?
Tak.
O, tak.
Jak nie będziesz wiercić, to...
Nie <laughs> będę wiercić. Tu mamy gruszeczkę, tu mamy gruszeczkę. Ale fajne zdrapeczki. Teraz tu mamy brzoskwinkę. O, tutaj cały szereg. No.
No, było ich trochę.
Tak. Jeszcze gdzieś widzimy? Nie.
Nie.
Teraz mamy truskaweczki. Tu truskaweczki są, były trzy.
I jeszcze jedna.
Jeszcze jedna.
Mhm.
Ja zakrywam.
Nie.
Ja zakrywam.
No, centralnie na środku.
Jejku, ona na mnie patrzy, a ja na nią. Matko. <laughs> Gapa ze mnie, przepraszam. Ach, to ja, jak to ja. Teraz mamy arbuzik. Tu są dwa arbuziki. Myślałam, że powiesz jeszcze jedną. <laughs> Ananaski. Ananaski. Także oczekuj od nas również. Będziemy kilka wysyłać, naprawdę. Trochę się uzbierało do tych, co chcemy. Tu mamy awokado.
Czym kończysz pierwszą linię?
Kończę pierwszą linię cytrynką. Cytrynki uwielbiam pić gorącą w wodzie, bez cukru. Tu pomarańczki. I jeszcze tu na dole.
No, może, może.
Jak nic nie będzie, się nie będę w ogóle przejmować. Ważna jest ta pamięć i ta karteczka. To jest ważne, ktoś o tobie pamięta, wiesz, musi kupić, musi wysłać, tak? Swój czas poświęcić.
Mhm.
Także to jest mega. Tu mamy teraz melonka. Melonek jeden.
Nie. Więcej.
A tu, dobra. Nie patrzyłam nie w tą stronę. <laughs> I teraz figa. Kiwi. Ładnie się ułożyły, nie?
No tak, zwłaszcza, że daje linię.
Jejku, linia! <laughs> Jest no. A ile razy tak jest, jak ja miałam właśnie w tej zdrapce, drapie, i jak miałam linię, to nie zauważyłam, to Mariusz zawsze mówi, linia jest. <laughs> Ja teraz widzę, dzięki, jest wygrana Martinka. Teraz bananki.
Jest! Z numerkiem 82, kochani. I ostatnie, co mamy? Wisienki. Wisienki. To tyle. Dobra, patrzymy. 3 złote. Jest! Bardzo fajnie. Jest trójeczka, bardzo fajnie.
DDD.
DDD to się zgadza. No jest wygrana Martinka. Dziękuję bardzo.
No dobrze, zobaczymy, co się kryje w mojej owocowej eksplozji z numerem 81.
A, to po kolei są.
I zacznę od bananów. Tu mamy banany.
Niech nas dzielą, co? Na równo, żeby nikt nie było kłótni u nas.
No.
<laughs> Oj, jakie to jest miłe.
Melony. Melony mamy tutaj. Więcej nie widzę. Kolejne są winogronka. Winogronka się tutaj schowały. Kolejny symbol to awokado.
Mhm.
Dobrze.
Teraz.
Teraz arbuziki. Arbuziki to są tutaj na dole.
Mhm.
Chyba tylko. Nie widzę ich więcej.
Tak.
Teraz mamy pomarańczkę.
Mhm.
Jedną, drugą. I jabłuszko. Jabłuszko, jabłuszko
Jak ja to mówię, papryka <laughs> czerwona.
i jabłuszko. Dobra, czyli pierwsza linia z głowy.
Mhm.
Patrzymy w drugiej. Teraz mamy tak, gruszki. Dobrze. Cytrynki. O, się ładnie ułożyły, tak pionowo.
Ty masz lepszy wzrok chyba. <laughs> Bo ja gubię.
Wisienki. Kolejny symbol to figa.
No.
Następnie mamy brzoskwinki.
No, dużo też masz.
Dużo brzoskwinek. Jeszcze tu są. Jeszcze dwa owocki. Truskaweczki.
Linia!
Też dają linię.
Linia, matko Martinka. Po kolei zdrapki.
I karambola.
Też daje linię, tak? A nie, ja myślę, a bo tam jest ananas.
Nie, a tu jeszcze była... Dobra, była jeszcze pomarańczka.
A ja też tak samo jak ja.
A pod tą linią mamy co? Kolejne 3 złote.
Jezu, na równo podzielone i równy wynik. <laughs> Ja cię. Ale ty miałaś rączkę do tych zdrapek.
I również DD.
Ciekawa jestem z pisankami, jak to będzie, czy też tak samo, czy coś. Czy nic, ale to zobaczymy zaraz. To jest numer 19. No i szukamy, wiecie co, tu już nie ma co mówić, nie? Każdy wie, tak jest.
Wiadomo, trzy takie same.
Wisienki to już nie muszę. Cukierek.
Tulipanek,
Kapelusz.
kapelusik, kapelusik i baranek, drzewko i co to było? Perła. Perła, cukiereczek, koniczynka, podkowa i znowu perła. No i nie ma. Także tutaj nie ma.
A w bonusie co?
Ach, jeszcze bonus. Monetka.
A, czyli nie motylek.
A gdzie to się sprawdzało, żeby było pewniak? Ale jest pewniak.
No gdzieś tu po lewej chyba.
Ale jest pewniak. No jest A, jest E. Dobrze. To pisaneczka pusta, ale to nic, Martynko. Martinko, Martynka.
No dobrze, to została jeszcze moja pisanka z numerem 28. I tutaj mamy liść, liść i dzwonek.
Mhm, trolują.
No, biedronka, parasol, podkowa, podkowa i podkowa.
Jest!
No pięknie, pięknie.
Ja! Martinka, no nie, ja nie mogę.
Marchewka i baranek. Teraz kurczak i baranek.
Ja.
W szóstej mamy jabłko i parasol, czyli tu już nieważne. I tu mamy jeszcze liść i dwie babki. A co mamy tu? Piątalka.
No jest fajnie.
No to bonusu pewnie nie będzie, ale dla porządku go sobie sprawdzimy.
Ale pięknie, normalnie cudo.
I tu mamy AA.
Ja nie mogę, ale fajnie wyszło, naprawdę dziękujemy.
No, także Martinko, no miałaś rączkę do tych zdrapek.
Jej. Tylko jedna była przegrana.
Trzy pełne, jeden pustak.
No to mamy 5, 11, tak?
Niezły bilans.
Nie, czekaj, 5, 11, 11 mamy od ciebie wygrane w prezencie na Wielkanoc.
Tak, 11. No pomnożenie będzie.
Ale świetnie, będzie na jajka. <laughs> Napisanki. I oprócz tego, że wygrana u Martinki, to jeszcze ta piękna karteczka, kochani, na pamiątkę. Ale mega. Bardzo, bardzo Ci dziękujemy, kochanie.
Dziękujemy, dziękujemy.
Tak, oczekuj od nas również. No to, matko, ja nie wiem, co mam powiedzieć. Ja się cieszę, że jest to wygrana i ta piękna kartka. Martinko, także pozdrawiamy Cię bardzo cieplutko. I
A Was, widzowie, zapraszamy na kolejne nasze odcinki.
no, a życzenia to na pewno będą już takie osobiście czy ogólnie składane w te święta. Jak nadejdą już niedługo. Pozdrawiamy i do zobaczenia na kolejnych odcineczkach.
Pa, pa!
Pa, pa!